Powiedz mi, jak to jest dostać się do, drugiej, do drugiego etapu Mam Talent?
Niesamowite uczucie, nie spodziewałem się tego. Tak jak większość, szedłem tylko po to, żeby pokazać się, co potrafię, żeby ktoś to może dostrzegł. Znając też pesymizm jury nastawionego właśnie do iluzjonistów, Kuba, który bardzo nie lubi, no nie miałem większych nadziei. Jednak się okazało, że dobre poczucie humoru i pokazanie też to, że żyje się tym, co się robi, no może zdziałać takie rzeczy.
Jak długo trenujesz?
Trenuję już od dzieciństwa. Jak miałem siedem osiem lat, dostałem pod choinkę małego magika. To był taki mój pierwszy zestaw, gdzie zacząłem ćwiczyć proste sztuczki. No i od tamtego czasu nieprzerwanie, najpierw w domu, przed lustrem, a teraz już przed większą publicznością demonstruję to, co się nauczyłem.
Dlaczego akurat iluzjonista?
No tak, wcześniej powiedziałem, taka pasja z dzieciństwa. Na początku to było tylko moje hobby, które po jakimś czasie nagle wyniosło mnie na scenę. Się okazało, że ludzie chcą oglądać te niesamowite rzeczy. No i od czterech czy pięciu lat właśnie występuję już na scenach jako iluzjonista, taki jeszcze amator.
Czy uczy cię ktoś lepszy od ciebie, czy jednak sam się uczysz, tak jak ten mały magik na przykład?
No ja często mam nagrane różne występy iluzjonistów, staram się dochodzić, jak to on mógł zrobić, jakie są te sekrety. Do dzisiaj nie wiem, czy odgadłem ich sekrety, ale robię to po prostu po swojemu, tak jak, tak jak to widać na scenie. Ja znalazłem na to może inne obejście, no i tak się staram, też staram się tworzyć nowe triki, jednak jest to jeszcze bardzo ciężkie i to wymaga wiele, wiele większej pracy.
Yy, czy twój flagowy numer, sztuczka z butelkami, długo się jej uczyłeś?
E, tak, to było tego typu, że gdzieś w internecie widziałem już wcześniej, jak to, jak jeden iluzjonista wykonywał. Strasznie mi się to spodobało, sympatyczny bardzo trik. Postanowiłem zamówić takie, da się na internecie zamówić takie butelki. No i pierwszy, pierwszy problem to był, jak tą sztuczkę zrobić, bo tam nie przysyłają instrukcji obsługi. Więc siedziałem troszeczkę na tym długo, potem żeby jeszcze wyćwiczyć odpowiednio język, dykcję do tego, żeby się nie myliło za bardzo i to, jak ma być porozstawiane te butelki na całej scenie. No było troszeczkę z tym roboty, ale naprawdę warto.
Teraz jesteś na studiach. Co studiujesz?
Studiuję pedagogikę resocjalizacyjną i pedagogikę opiekuńczą w Kolegium Nauczycielskim w Bytomiu.
Czyli jest to zawód z przyszłością, jeśli nie magia na przykład.
Chcę połączyć tą sztukę iluzji z resocjalizacją, ponieważ e, widzę to już teraz żyjąc e, i pracując wśród takiej młodzieży, kiedy pokazuję sztuczkę, staję się tak jakby autorytetem. Mogę pokazać coś też, nauczyć czegoś, czym oni mogą zaimponować potem wśród swoich kolegów, wśród swoich znajomych. No i również studia tam teraz, gdzie studiuję, też pomagają mi w tym bardzo. Mam indywidualny tok, dzięki czemu mogę połączyć to karierę, jaką teraz robię, z tym, z tą właśnie nauką, pracą i studiami.
A powiedz mi, co powinni zro- co powinny zrobić takie osoby, które właśnie dzisiaj się zainspirowały magią i chciałyby na przykład zacząć?
Ja myślę, jeżeli to są młodsze osoby, polecam ten zestaw prostych trików, mały magik. Jeżeli to są osoby starsze, to już wymaga troszeczkę bardziej profesjonalnego sprzętu niż taki mały magik. Można poszukać na internecie, są takie sklepy, czy to w Polsce, czy za granicą. Też zawsze się można do mnie odezwać na maila, chętnie pomogę, wspieram. Kto się interesuje, nie ma problemu. Jakiejś lekcji, rady udzielić mogę.
Super, dzięki bardzo.
Dzięki również.